Gdy zapukali, stałam przy drzwiach. Chyba była piąta rano. Nie wiedziałam, co się dzieje. Nigdy przedtem nie widziałam pogan. Byli ubrani na czerno. Pomyślałam, że to diabły, i bałam się ich. Miałam 10 lat. Wszędzie były furgony policyjne i kręcili się obcy. Rancho otoczyła policja i komandosi. Tata bez tchu wpadł do pokoju. Kazał nam iść do salonu, klęknąć i modlić się. To emocjonująca sytuacja.